Cześć, witam na kanale infouprawa. Kto pamięta, jak te kilka lat temu zakładałem pole pod borówki? Wtedy wykopałem bardzo dużo ziemi, wsypałem mnóstwo torfu. Torf mnie kosztował bardzo dużo i dawałem korę, jakiś tam nawóz też dałem, żeby to się szybciej przekompostowało i tak dalej. I efekty są świetne. Tak sobie teraz wspominam te początki moje z borówkami. No różnie to było. Było zamieranie pędów. Tutaj zobaczcie sobie jeszcze, jakie fajne zbiory będą. Tak więc no, było zamieranie pędów. Jedna, jedną borówkę wykopałem. Później, trzy lata później wykopałem też drugą, która żyje sobie teraz w pojemniku, bo mrówki ją za-, zaatakowały. Więc jedna mi padła przez zamieranie pędów, druga przez to, że znaczy druga mi nie padła, ale no, jest poturbowana przez mróweczki. Tutaj też jedna borówka nie umie się pozbierać, no ale tak jest, tak to jest wspaniale. Jak widać, tutaj część borówek już jest do zbioru albo za chwilkę będzie. Tak myśląc sobie już o, o tych moich czterech latach uprawy, no bo to jest już czwarty rok, posadziłem moje borówki w kwietniu. W kwietniu trzy lata temu i nie wiem, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec i trzy miesiące. Trzy lata i trzy miesiące temu. To tak sobie myśląc o tej uprawie, no kilka przeciwności było. Były bielinki, czyli takie coś, co zjada, zjada liście. Motyl składa jaja na liściu i później te gąsieniczki liście jedzą. Więc to było, było to zamieranie, a tak, no to nie ma aż tak, aż tak źle. Teraz moje borówki wspieram samą wodą. Zobaczcie sobie, tutaj w tym momencie akurat się leje. Załączone jest nawadnianie. Nawadnianie na, na trzy. Mógłbym mieć tylko jeden, jednak ja tutaj odtąd do tamtąd do końca mam torf. Więc mam nadzieję, że ten korzeń już fajnie poszedł i że on też bierze wodę choćby z tego miejsca. A torfu dałem mnóstwo. No Wam polecam dać minimum czterdzieści litrów, chociaż to jest absolutne według mnie minimum. Ja bym dał więcej, oczywiście więcej dałem, więc jakbym sobie po prostu kupował, to bym dał minimum osiemdziesiąt litrów. Tutaj mamy korę, która jest cały czas od początku, tutaj już te trzy lata tutaj mniej więcej jest. I zobaczcie, jak ona wygląda, Do, dosyć ładnie, tam z dolnej partii jest już tamten, ale ogólnie wygląda to, na, to naprawdę dobrze. O, to jest kora, kora sortowana ręcznie, kora dobra. Nie oszczędzałem pieniędzy na korzeń.
Jak zakupiłem sobie korę taką do zmieszania z glebą, to kupiłem najtańszą, bo ona już śmierdziała, czyli już tak się rozkładała. Czyli była idealna, żeby ją zmieszać z, z ziemią. No a tutaj do ściółkowania zakupiłem korę drogą, ale bardzo dobrą. Taka, która jak widać jeszcze się bez problemu trzyma i jeszcze przez, przez lata mi będzie tutaj służyła. W tej chwili jeden krzak borówki ma problem. Została ta borówka opryskana środkiem grzybobójczym. No a tak to jest dosyć dobrze. No przez dwa lata miałem zamieranie pędów i to było ciężko z tym walczyć, ale udało mi się w miarę. No i tam tylko właśnie ta jedna boróweczka w tym momencie cierpi. Zobaczcie sobie, jakie bardzo duże zbiory. Tak jak powiedziałem, w tym momencie dbam najbardziej o wodę. Po całym owocowaniu spryskam moje krzaki środkiem grzybobójczym. Jak już zbiorę wszystkie te owoce, więc wtedy wszystko zostanie spryskane i też dam nawóz jesienny, taki, który ma bardziej potas, fosfor, aniżeli azot. O, zobaczcie sobie, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Też te grona kryją się w sporej części pod spodem, także na pierwszy rzut oka ich nie widać, a one tam niżej też się znajdują. O, patrzcie, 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 patrzcie. Niesamowity widok. Oczywiście moja uprawa nie jest idealna, też nie ma tyle czasu, żeby to wszystko tak idealnie pielęgnować. Na przykład może powinienem popodpierać ten, ten pęd. Podparłem inny. No cóż, tak to czasami jest, ale i tak wydaje mi się, że moja uprawa wygląda bardzo dobrze, jak na amatorskie uprawy. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Polecam przy subskrypcji zaznaczyć tak zwany dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego mojego filmu. Pozdrawiam.